Witam serdecznie na naszym blogu Nieruchomości w Hiszpanii. W tym odcinku pokażę Wam naszą kolejną ofertę nieruchomości na sprzedaż, a będzie to coś dla miłośników natury. Nasza kolejna oferta znajduje się zaledwie 500 metrów od tej rzeki, także bardzo blisko. I na dodatek na odcinku ponad 100 metrów graniczy z tą rzeką, także w pierwszej linii brzegowej tej rzeki. I tutaj od plaży znajdujemy się około gdzieś 4 km, do miasta może jest 2 km, może mniej troszeczkę. Miejsce piękne. I jedziemy teraz na działeczkę. Tu jest góra Cullera. I już jesteśmy na działce. Tylko się nie przestraszcie, bo jest troszeczkę zarośnięta. Znaczy troszeczkę nie, bardzo jest zarośnięta. Wygląda jak taka dżungla. Ale tam dalej, w kierunku góry, na końcu działki jest rzeka. I ta działka graniczy w pierwszej linii ponad 100 metrów bezpośrednio z rzeką. No jest zaniedbana, tak jak widzicie. Ale to są plusy i minusy. Bo tutaj przynajmniej z 10-15 lat na tej ziemi, albo może ta ziemia nie miała żadnej styczności z chemią. Także jak się zrobi tą działkę, wyczyści, to jest bardzo fajna ziemia, zdrowa, nie zniszczona przez tą chemię okupantów.
Tutaj rozmawiałem z takim kimś, kto się zajmuje czyszczeniem takich działek. To powiedział mi, że to, żeby wyczyścić, to kosztuje pomiędzy 2 a 3 tysiące euro. I mamy tutaj 7900 metrów kwadratowych. Wiem, że to wygląda dżungla jak dżungla, ale zaraz wam pokażę, bo ja kupiłem podobną działkę, też takiej wielkości. Zaraz podjedziemy, zobaczycie, jak teraz wygląda ta moja działka. Też była taka zarośnięta, ale no mi się podobało, ponieważ tam z 15 lat przynajmniej żadnej chemii nie było sypane na tą ziemię, nie? No dobrze, tutaj 7900 metrów, dojazd super. Do miasta mamy teraz, sprawdzałem, 2 km i do plaży około 4 km. I proszę zobaczcie, ja też miałem ziemię zarośniętą, jak tą, którą przed chwilą żeśmy oglądali. Też tu był no gąszcz, dżungla normalnie. A teraz jak wygląda, nie? Przyjechał koparkowy, zrobił swoją pracę. Teraz po prostu troszeczkę jeszcze będzie trzeba tutaj traktor wpuścić, żeby to poprawił. Ale zobaczcie, to jest mniej więcej takiej samej wielkości jak ten sad, ta ziemia, którą wam przed chwileczką pokazywałem. Kosztowało mnie to akurat, mnie kosztowało dosyć tanio. Zapłaciłem 1200 euro za czyszczenie tego. Ale tutaj nie było drzew, a tam są jeszcze drzewa, dlatego tam będzie troszeczkę droższe te czyszczenie. Ale zobaczcie, jak wyczyścił. Pięknie. Ziemia z 15 lat nie widziała chemii, także zdrowa. Oczywiście ja też nie będę żadnej chemii tutaj na nią sypał. Będą tutaj posadzone drzewka. O, a tutaj z tej strony to jest taki kanał, który dopływa do jeziora. Tutaj też kraby są, raki, karasie, rybki różne. A tu, gdzie stoję w tym miejscu, to było pełno trzciny. Wszystko było zarośnięte. Po prostu dżungla. Na początku, jak przyjechałem, zobaczyłem ten teren, to się za głowę złapałem. Mówię, jak ja tu sobie poradzę, jak się na tym nie znam. Ale przyszedł taki dziadek Hiszpan, poklepał mnie po plecach, mówi, spokojnie, zrobimy ci to wszystko. Będziesz miał bardzo ładnie. No i teraz tutaj planuję zasadzić sobie wszystkie gatunki drzew, które rosną w Hiszpanii, znaczy właściwie w naszym regionie. No i takim moim skrytym marzeniem sobie jest zrobić też, przynajmniej na jakimś odcinku, takie małe schronisko dla bezdomnych zwierzątek. Oczywiście Urząd Miasta nie chce mi wydać zezwolenia na to, ale ci, co mnie znają, to wiedzą, że ja się za bardzo na te ich przepisy nie patrzę, nie? Tylko <laughs> robię po prostu swoje.
Także nie ma co się przejmować, że ziemia jest zarośnięta, zaniedbana. Z jednej strony dobrze, bo przynajmniej chemii nie było na niej. Mamy czyściutką ziemię. Pozdrawiam serdecznie.